Problem polega na tym, że ja wiem, że w środowisku chociażby warszawskim, homoseksualnym, mój program funkcjonuje jako program, w którym my atakujemy gejów. A tak naprawdę ten program i różne moje prowokacje zmuszają ludzi do zajęcia stanowiska. Co owocuje tym, że ja się mogę z sześcioma muchami bzykać na ulicy i tak będą mówili, zobacz, to idzie ten pedał. Rozumiesz? Bo ludzie operują skrótami myślowymi. Porusza ten temat, to on mu jest bliski, na pewno ma kumpla, który go tam, wiesz. To jest straszne, rozumiesz?
To jest straszne.
Ryzyko pojawienia się w tym programie jest tak samo duże dla ciebie, jak i dla mnie.
Aha. Aczkolwiek musimy się pokazywać, bo jeżeli ludzie nie zobaczą prawdziwego homoseksualisty...
Musicie wy się pokazywać. Biedroń, wy się musicie pokazywać.
Wojewódzki, wy tutaj nie insynuujcie, pokazujecie się w różnych klubach gejowskich, więc mi tutaj nie mówcie.
Bo...
To się wytnie.